Drogi słuchaczu, wpłacając raz w miesiącu wybraną przez siebie kwotę, pomożesz w utrzymaniu naszego emigracyjnego podcastu. Liczy się każdy grosz. Zapraszamy na stronę patreon.com, pisane patreon.com na polskim trójkącie. Zostań naszym patronem.
Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu. Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
A wiecie, jaką miałam dzisiaj refleksję tak przy sobocie?
No jaką?
No jak?
No, że cały ten rok spędziłam na lotnisku.
O!
Albo kogoś witam, albo żegnam.
No faktycznie, na balonach i kwiatach zarobili na nas taką kasę, że ho, ho!
Nie no, bez przesady. Adamowi za każdym razem balonów nie kupuję.
Ty może nie, ale ja zawsze.
<laughs> Adam się nie chwalił.
Przestańcie się wygłupiać, lepiej się rozglądajcie. Przecież mama z Krystkiem powinni już wychodzić.
A gdzie tam? To jeszcze potrwa, zanim ich wpuszczą na amerykańską ziemię.
Jak ja przyleciałam, to wszystko szybko poszło. Zresztą jak oni ostatnio, to też było w miarę sprawnie. Pamiętasz, Agnieszka?
Mamo, po pierwsze muszą przejść inną procedurę imigracyjną, bo przecież na stały pobyt. Po drugie, na pewno babcię zauważymy, bo zamówiłam jej wózek. No po trzecie, mają górę walizek. I po czwarte, i tak jeszcze nie ma Kaśki.
No właśnie. Gdzie ta Kaśka? No i John się spóźnia.
No, <clears throat> to może zadzwoń do nich, a my z Krzyśkiem podejdziemy bliżej wyjścia, a co?
Okej.
Krzysiek, patrz. A tam? To nie Kaśka?
Ty, ona w strój góralski wskoczyła. No to musi być dla niej prawdziwe święto.
No a co myślisz? W końcu męża wita, nie?
<laughs> No właśnie.
Pomachajmy do niej.
Hej, Kaśka, tutaj!
Kaśka! Tutaj!
Kasiu!
Chodź, chodź.
A wy tu sami? Kryśka i Jasiek nie przyjechali?
Mama jest, tylko Jasiek się spóźnia. Właśnie do niego dzwoni. O, tam stoi, widzisz?
To oni już razem nie jeżdżą?
A John w fabryce jeszcze musiał coś załatwić. W każdym razie ma dojechać. A tobie, Kasiu, nie jest za zimno tylko w tym serdaku i bluzce? Pięknej zresztą.
A gdzie tam ten serdek to taki na kozuchu, to ciepły, a poza tym, no denerwuje się tym, tam wszystko dobrze, ten Krystek powie na tym emigration.
A zależy, ile w siebie wlał w czasie lotu.
Krzysiu, daj spokój.
Przepraszam.
Dzień dobry, Kaśko.
<clears throat>
No jak się macie?
Wyobraźcie sobie, że Jasio złapał gumę i stoi na autostradzie i czeka na serwis.
O Jezu.
Kruca fuks.
No ten to się umie ustawić.
No co przez to rozumiesz? Lepiej byś zapytał, czy mu nie pomóc.
To, że jeżdżę trakiem, to nie znaczy wcale, że w pomocy drogowej. I co? Mam go za rękę potrzymać? Daj spokój, Krystyna.
No ale przestańcie, no naprawdę.
No ale po prawdzie to może on tam marznie.
Nie, siedzi we włączonym samochodzie i czeka, żeby przyjechało Triple A czy coś takiego.
A tak, ta firma, on im od lat płaci.
A skąd wiesz?
Bo go znowu dłużej misty.
A ciekawe, jak babcia dała radę w podróży, nie?
No Zyta to jest jak czołg, to co nim dać radę.
No ale oma niedawno była chora.
Ale i zdrowia, wiem, bo z nią gadała tydzień temu.
Przecież oni ponad 20 godzin w tej podróży.
No, tak, tak.
To i młody, i zdrowy byłby padnięty.
A najpierw z Krakowa do Warszawy lecieli, a potem dopiero do Chicago.
O, pewnie matka będzie na ostatnich nogach.
No, a zanim do mnie na południe dojedziemy, to następna godzina będzie.
Martwię się o nią.
Naprawdę? Od kiedy?
Krzysztof, ja sobie wypraszam takie uwagi.
Odpuść, dobrze? Mamo, czyli co, jak już wyjdą, to jedziemy wszyscy do Kaśki?
A na co?
No, żeby pomóc z walizkami i w ogóle.
Ale na co to was taki świat gonić? My z Chrystusem damy ze wszystkim radę.
No, żeby przy matce pomóc.
A Zyta to niemowlę? Jak pomóc w czym? Kwaśnicy nagotowałam, to tak i będzie chciała, to zje i legnie.
No, a jutro u mnie spotkamy się na małym przyjęciu powitalnym.
No coś mi tam pisałaś w tym SMS-ie.
Jesteśmy umówione, prawda? Mira i Staszek też mają przyjechać.
No i Dagmara.
Świętochów też zaprosiłem.
A i po co?
No bo to nasi przyjaciele, mamo, no co ty?
Ale to rodzinne spotkanie.
A
Naprawdę? A od kiedy to Dagmara należy do rodzinnego peletonu?
A.
Nawet sepre to kłótliwe jesteście.
co nie? Za to u was to nawet nie ma szansy się pokłócić. Jeszcze się dobrze nie odezwiesz, a już ciupagą w łeb dostajesz.
No nie są rodziną o ten mój Chrystuś. Dobrze, że on taki spokojny.
A my o tym samym Krystku mówimy.
O, uwaga, uwaga, chyba są. Patrzcie, tam po prawej.
Tak, to oni. Mamo, mamo, tutaj, tutaj.
Babciu! Babciu!
Oj, Krystuś, oj, Krystuś.
Hej, cześć, tu jesteśmy.
Cześć, jak długo. O.
A co was tu tyle naszło? Zebranie jakieś?
Ale mamo, witamy.
Tacy ważni goście, no to i komitet powitalny musi być.
Aha.
Kasiu, moja kochana.
No witajcie, Sićka.
A chodźcie tu do mnie, moja góraleczko, już ty mi się nie wywiniesz.
<laughs> Głupto.
No, no zmęczony jak cholera.
Hej, cześć.
Krystek!
Dzieciaki.
Nie chcę się.
Krystek! Krystek! Matka mówi! Podaj mi tą niebieską torbę z samej góry. Chustkę do nosa muszę sobie wyjąć.
All right, okay.
A, czekajcie, musimy zwolnić bagażowych i panią od babci wózka, okej? Thank you guys. We'll take care of our bags. Oh, there is a thank you tip for you. A babciu, wstaniesz? Pani zabierze wózek, a ty sobie tutaj na razie usiądziesz, dobra?
Leszka, ja się nasiedziałam 12 godzin, ale dobrze. Uff, no już dobrze, że odesłałaś tych pomocników.
Jacyś niegrzeczni byli?
A ja wiem, grzeczni, niegrzeczni, no Ukraińcy.
O, mama.
No po co oni tutaj siedzą?
No, tak.
I mają miejsce zajmować porządnym ludziom.
Babciu, obiecuję ci, że ci miejsca w Ameryce nie zabraknie, okej?
Nie, to może nie, ale po co oni wam tutaj? Powiedziałam tej młodej Ukraińce, żeby do ojczyzny pora wracać, Lwowa bronić.
Ciekawe, co odpowiedziała.
No powiedziała wy takoż.
<laughs> Dobre, dobre.
Mamo, mama jeszcze na dobre nogi w Ameryce nie postawiła, a już tu wszystkich ustawia. No, tak nie można.
Co nie można? To jest nie do pomyślenia. Ja nie tyle godzin leciałam, żeby twoich Kryśka pretensji wysłuchiwać.
Moich pretensji? No wolne żarty.
Okej, wujku, możesz z Kasią pójść po samochód, a my tu z babcią czekamy z bagażami, co?
Sure.
Dzięki.
Idziemy, Kasiu?
To my za jakieś 15 minut będziemy z powrotem. Zadzwonię do Krystyny, jak będę już podjeżdżać.
Dobra,
Okej,
No
fajnie.
okej.
dobrze. Mam iść z wami?
A ty tam po co?
No chciałem pomóc.
A tego Kryśkowego chłopa nie ma?
John złapał gumę, pewnie już nie dojedzie.
A, tekstował, że właśnie zmieniają mu koło.
No co to za samochód, że taki felerny?
<laughs> Masz rację, Oma. Straszne dziadostwo. Mercedes-Benz S-Class S 580.
Mhm.
Rocznik 2024.
A to ja nie wiem, bo Krystuś to ma Citroena 99, ale chodzi jak nowy.
A no.
Bardzo dobry samochód.
Mamo, przecież to niespecjalnie.
A kto go tam wie?
Aj, babciu, jak ja się stęskniłam za tym twoim pozytywnym nastawieniem do ludzi i życia.
A gdzie Krystuś?
Poszedł z Kaśką na parking po samochód. Zaraz będę.
Żeby nie zmarzł. A ta Kaśka to się wystroiła jak na święto narodowe.
Oj, oma, bo dla nas wszystkich wasz przylot to święto.
No, po tej twojej okrej bidzie to bym tego nie powiedziała.
Mamo!
Mamo, mamo, przestań mnie strofować jak dziecko. Gdzie jest Krystek?
Ach, możemy się zbierać. Kaśka tekstuje, że podjeżdżają.
Babciu, chodź, pomogę ci wstać. Mamo, ogarniesz z Krzyśkiem walizę?
No, mam nadzieję, że Krystek przyjdzie tu z pomocą.
A to ty nie wiesz, że on może być zmęczony? Przecież my od ponad doby na nogach.
Przed chwilą narzekałaś, że siedziałaś przez 12 godzin.
Piękne przywitanie. Nie ma to jak zwyzywać matkę tuż po wyjściu z samolotu.
Oj, babciu, no nie przesadzaj.
Ale mamo!
Jadę do tej Kaśki i na razie dajcie mi spokój. Ja też muszę odpocząć. A temu twojemu od gumy to powiedz, że Chrystus mu może doradzić, jaki se ma samochód kupić.
Halo?
Buongiorno, tu Adamowiczeli. Sabina?
Co za niespodzianka! Witaj, młody człowieku, skąd dzwonisz?
Z Florencji.
Jaka pogoda w mieście sztuki?
Dziś pochmurno, ale śniegu nie mamy.
U nas za to biało.
Wiem, codziennie sprawdzam chicagowską pogodę.
O, Chicago smutne bez ciebie.
A to miło słyszeć. <clears throat> Sabino, ojciec mi powiedział, że zgodziłaś się zostać moją sponsorką. Ja dzwonię, żeby podziękować.
Och, to nic takiego. Cieszę się, że będę mogła pomóc. To kiedy zamierzasz wrócić do Chicago?
No, tak naprawdę to tuż przed Sylwestrem.
Tego roku?
<laughs> W moim wieku nie ma czasu.
Ależ co ty wykadujesz? To w moim wieku nie ma czasu.
Nie, nie będziemy się spierać 30 lat w tą czy w tamtą.
O, słucham?
No, ojciec mnie wstrzymuje. Mówi, że powinienem posiedzieć we Włoszech przynajmniej z miesiąc, żeby mnie immigration nie zawróciło.
Ale dlaczego mieliby cię zawrócić?
Bo siedziałem w Chicago pół roku i wyleciałem na kilka tygodni i zaraz znowu wracam.
Ach, ojciec przesadza. Przecież ty podróżujesz na włoskim paszporcie. Służba graniczna na pewno inaczej patrzy na turystów z Włoch, a zupełnie inaczej na Polaków. A przede wszystkim wyjechałeś przed upływem ważności wizy.
Ja się na tym nie znam, ale nie chciałbym z niczego zepsuć.
Więc mówisz, że ci się ziemia pali pod nogami?
A dlaczego?
<laughs> Ty tak dobrze mówisz po polsku, że ja ciągle zapominam, że to twój drugi język i nie rozumiesz wszystkich idiomów.
<laughs> Dziękuję, ale tak się składa, że jest moim pierwszym językiem. Bo mama mówiła do mnie tylko po polsku.
Oh well.
Okej, czyli jesteś zdesperowany na szybki powrót.
Oj, tak bardzo. Jedyne, co mnie wstrzymuje, to mieszkanie, ale już szukam.
Jak to mieszkanie? Nie rozumiem.
No bo nie mogę już mieszkać u cioci Agnieszki.
Ojej, dlaczego?
No, tak właściwie to do końca nie wiem, ale muszę się usamodzielnić, to na pewno.
Co za rodzina. Ach, przepraszam cię za tę uwagę, ale to nie do pomyślenia.
Właśnie też z tego powodu odkładam przylot.
Słuchaj, Adamo, właśnie przyszedł mi do głowy pomysł.
O tak? Jaki?
A może ty chciałbyś zamieszkać w moim studio?
To.
Tam jest i mała kuchnia, i łazienka.
O tak?
No a przede wszystkim mógłbyś swobodnie malować.
No patrz, Jan, jak oni te stoły ustawili.
No.
Przecież to się kupy nie trzyma.
No ale czekaj, o co ci chodzi?
Ślepy jesteś? W podkowę trzeba ustawić, żeby się wszyscy widzieli.
No teraz to już nie będziemy poprawiać Dagmara, bo oni zaraz będą z kościoła.
A wy nie chcieliście z mamą dołączyć z nimi na mszę na Trójcowie?
Myśmy byli rano, bo Krysia chciała ci pomóc.
A ty, Dagi, przestań się rządzić. Lepiej nalej nam wina.
Dzięki, mamo.
Ach, wy to jednak nie potraficie docenić pomocy. Nieważne. Krycha, mów, jak Zyta zniosła podróż.
Zaraz ją sama zapytasz. Ale zdążyła się już ze mną pokłócić na lotnisku.
Znaczy w normie.
Jest nie do zniesienia. Aż się boję, jak to dalej będzie.
Będzie dobrze. Wszystko zależy od ilości przyjętego wina.
Czy ja dobrze słyszałem, że chcecie jeszcze wina?
Tak, tak, ja też poproszę tego białego. Agnieszka, też chcesz?
Nie, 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 dzięki. Daj mi sprawdzić, czy mamy wystarczająco nakryć. A...
No, ale przecież już wczoraj liczyłaś, Agnieszka.
Oj, nie przeszkadzaj.
No.
Oma Zyta, Krystek, Kaśka, Mira, Staszek to 5 i nas 6, okej.
To Mira i Staszek też w kościele z panią Zytą, tak?
Przyjdą razem.
Angeliki nie liczycie, to rozumiem, wreszcie się wyprowadziła.
Niestety nie.
Ha, <laughs> czy ja znowu czegoś nie wiem? Tu u Adama teraz się jeszcze córka objawiła? Oh my God.
No, <laughs>
O, Jasiu, a co to za niewybredny żart?
No co? No w tej waszej rodzinie to co chwila jakaś dziwna niespodzianka.
Really?
A wiesz, jak w każdej, oni nie wykraczają poza normę.
No u nas dzieci się nie pojawiają jak Filip z konopi.
Angelika jest moją koleżanką z pracy. Trochę u nas mieszkała, bo jest w trudnej sytuacji i tyle.
A Agnieszka ma złote serce i lubi pomagać. Na siłę.
No to jak moja Krysia, niedaleko pada jabłko od jabłoni.
No chyba nie do końca z tą jabłonią, bo oma Zyta to raczej z innego szczepu.
Dajcie wreszcie spokój mojej matce.
Krysiu, przecież to żarty.
No dobra, dobra, słuchajcie, zmiana tematu. Pamiętacie tego naszego sąsiada, co na Thanksgiving tak zapił?
No raczej.
Chyba nie.
No i co?
Wyobraźcie sobie, że mimo DUI wsiadł do samochodu, pojechał po wódkę i kapy go znowu złapały.
Matka boska.
Nieodpowiedzialny gościu.
To siedzi.
A to kłopot będzie.
Czekaj, na siedzeniu miał otwartą flaszkę.
To jeszcze.
No co za idiota.
No zgarnęli go, ale nie siedzi. Ma podobno mieć sprawę, ale na razie, że tak powiem, odpoczywa po ciężkich przejściach.
To ktoś go wykupił?
No nie mów, że ta Grace.
No coś ty. Ten brat, co Andy tak na niego pluł, znowu mu zafundował wolność.
Jednak co brat to brat, ale szwagier to już nie rodzina.
No teraz to już przesadziłeś.
Wiesz co, Jan, może i Krystek popija, ale ty też za kołnierz nie wylewasz.
<laughs> No pięknie, pięknie. Zawsze mówiłem, że rodzina to skarb, ale najlepiej jak jest zakopany. I to głęboko.
O, przyjechali, słuchajcie.
No są.
Bardzo was proszę, okej? Przy babci Zycie jesteśmy peace, love and rock and roll, okej? No.
To co jest?
Nareszcie, tak się cieszę.
O, witaj teściowo, witaj!
Agnieszka, chciałam coś powiedzieć.
Okej, słuchajcie, babcia chce coś powiedzieć.
O mój Boże, dziękuję wam, kochani. My tu prosto z tego waszego pięknego kościoła na Trójcowie. Ja się tam za was wszystkich modliłam. I dałam na mszę na przyszłą niedzielę.
O, to idziemy wszyscy.
Kochani moi, ja w życiu nie myślałam, że mnie ktoś tak jeszcze będzie witał.
Wysłuchali Państwo 96. odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwińska jako Majka Miłosierska, Renata Romanek jako Krystyna, Jadwiga Rupp jako Oma Zyta, Anna Granat jako Kaśka, Małgorzata Palka jako Dagmara Dower, Iwona Duszek jako Sabina Sabatier-Patel, Piotr Kukuła jako Krzysztof Jackowski, Adam Glinka jako Krystek, Szymon Koszałka jako Adamo Vicelli, Wojciech Dorula jako John Kois. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Karol Kotański. Aranżacja dźwięków między scenami Jan Zieńko. Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch.
W słuchowisku wykorzystano muzykę w wykonaniu Michała Mikusia-Niedźwiadka i Adama Glinki. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwo evergreen.com pod zakładką podcasty, na stronie facebookowej na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Sponsorami tego odcinka są dr Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu 630 372 5801 i psychoterapeuta Lech Konrad Figurski 630 335 16 86.